Uwaga, akcja.
Ale ja nie ufam tobie.
Je, no to co rano, co ile, no, a akcja, o no jeszcze nie.
Więc możemy startować nasz Coca-Colowy show.
Kokalowy.
Tyn, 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 Coca-Cola dobra jest, Coca-Cola każdy chce. Dobrze.
A to jest prawdziwa piosenka, czy to zmyśliłeś teraz?
Co? Wymyśliłem.
Nie ma beki.
Jest beka. Przepraszam, że przerwę Tomkowi. Tomasz, making of nie polega na tym, żeby nagrywać w momencie, gdy ktoś powie akcja, to ty też nagrywasz. Making of polega na tym, że ty nagrywasz, gdy główna kamera jest wyłączona.
A przesuń się trochę bliżej razem i wtedy się odsuniesz, będzie taki lepszy efekt, nie?
A, dobra. Tylko ta koszula <laughs> tak sapi, więc nie chcę się przybliżyć.
O. Dobra.
Dobra.
No nie czuję, spokojnie.
Nie, ale po takim...
Dobra, uwaga, kamera idzie. Koszula capi. Hashtag.
Czekaj, coś powiemy, żeby wyglądało naturalnie. A co <laughs> Bo ja źle siedzę nienaturalnie na początku sceny.
Coś powiem, że wyglądało naturalnie i wygląda nienaturalnie.
Dobra, a powiedz mi, na przykład jak to wygląda sytuacja u ciebie z seksem na przykład?
W ogóle? Tak, to wiesz dzisiaj po 16, no. Albo nie, 100 za godzinę, wiesz, zależy co, wiesz. Co za pytanie w ogóle, no. Na pierwszej randce najlepiej od razu. Jak u ciebie wygląda sprawa z seksem, wiesz, bo tak chciałem od razu, wiesz.
Akcja. No ale to widać, że wyciągasz, ty musisz tak to z gracją zrobić.
Jak z gracją mam koc ściągać?
Mimo że kopyta, to z gracją.
Jak? Badum.
Tak.
Jak z gracją mam koc ściągać?
Na zasadzie, że się jakoś tak obracasz, a nie, że tutaj wyciągasz niczym w balecie Łabędzie Jezioro.
No dobrze. A mogę się w drugą stronę obrócić? Nienawidzę, jak mi ktoś stóp dotyka.
Jak to ci widać?
Jak mi ktoś stóp dotyka, nie cierpię.
<laughs> Zaraz zwariuję, tak teraz weźmie i mnie pobije.
Naprawdę masakra.
Jak możesz dotykać mi stopy, kurwa?
Nie ma beki.
Jest beka. Moi drodzy, abstrahuję, nominowali mnie ostatnio do Coca-Colowego całusa, więc ja go przekazałem w swoim ostatnim filmie i teraz nominuję do całusów dalej. Najpiękniejsza. Najpiękniejsza, oczywiście to chyba tutaj nie ma wątpliwości, kogo będę nominował. Tosia! Taki żart. Nie, oczywiście najpiękniejsza zawsze i wszędzie to będzie moja dziewczyna Laura. Całus dla ciebie najpiękniejsza.
Co ty robisz?
No butelka. Tu jest kamera.
Mówiłam, żebyś mnie nagrywał bez pytania mnie.
No ale co do Laura? Czy jest tu najpiękniejsza dziewczyna na świecie? Jest. To całus dla ciebie.
Tak, akcja.
No,
Scenę, w której teoretycznie uderzam ją w tyłek, ale że mam szacunek.
Ależ klepnij sobie.
Nie. Tylko ty nie możesz mnie walnąć. Jakby umowa jest taka, ja ciebie nie walę, ty nie walisz mnie. <laughs> Taka piosenka, ja ciebie nie walę, ty nie walisz mnie.
Nie zareagowała w ogóle.
<laughs> Nie było. <laughs> Jak lebrała ona dalej idzie, tak? <laughs> No za późno teraz, znaczy nie.
To takie...
<laughs> Tak, jak taka fala meksykańska.
Akcja! Ujęcie. Bardzo.
Jaką ty minę robisz?
On taką minę, jakby co najmniej chciał ukraść gumę do życia w sklepie, no.
Jedziemy dalej. Teraz wyjątkowy piesek. Dlaczego wyjątkowy piesek? Bo piesek krewetka. Jest tylko jeden pies krewetka na świecie. I tak, wiecie, o kim już mówię. Tosia! Chodź! Tosiu! Całus dla ciebie. No Tosiu, no przepraszam, no pan cię nie chciał przestraszyć. Kolejna nominacja wędruje do filmowca. A jak wiadomo, filmowiec na polskim YouTubie jest tylko jeden, to dzięki niemu właśnie moje filmy są takiej, a nie innej jakości, bo przykłada wagę. A że waga Randala jest wiadomo jaka, to dużo przykłada <laughs> do naszych produkcji, więc ten filmowiec wędruje do Randala. Idę go ucałować. Nie ma go.
Jak mi nie ma, jak jestem tutaj i ci nagrywam, ty, ośle.
No poszło.
Nie ma beki.
Jest beka.
Moje. Ale nie martw się, będzie
Jeszcze raz.
Mogę już zobaczyć?
Dobrze, zobaczysz, nagramy, to zobaczysz. Będzie dobrze, trust me.
Dobrze jest.
Masz lampę w twarz, no. Tak jak dziewczyny mówią.
No wiem, ale ci grubo nie wygląda.
Masz mi pokazać kadr, bo moim zdaniem jest za niebieski.
Nie, jest dobry kadr, potem sobie zobaczysz. Nie będziesz kontrolował moich kadrów, bo sobie wyjdę.
Nie będziesz kontrolować, nie będziesz jak bogów cudzych przede mną. Dekalog Randala, nie będziesz kontrolować moich kadrów. Bęk.
<laughs> Otworzyłam oczy. Zobaczyłam.
Nie ma beki.
Jest beka. No i last but not least, czyli niedoceniony. Niedoceniony u nas w ekipie jest Miłosz, bo jak wiemy, nie tylko Randall kręci, mimo że Randall jest bardziej widoczny z wiadomych względów. Bang! Dobry dowcip poszedł. Idziemy nominować Miłosza. Dzień dobry. Właśnie jesteśmy w montażowni Miłosza, gdzie przekazujemy.
Co nagrywacie teraz?
Właśnie przekazujemy.
Znowu beze mnie.
Dlatego, bo jesteś niedoceniony tutaj i chciałem cię oficjalnie docenić, dając ci całusa, przekazując.
No spoko.
Więc teraz doceniamy Miłosza. To jest Miłosz.
Daj mu całusa normalnego.
No dałem mu cały. Normalny.
Całusa takiego prawdziwego daj mu.
Nie!
No weź mu daj, no Martin, no jak mu obiecałeś, to...
Muszę. No muszę, poświęć się dla materiału.
Nie!
Dałem całusa. Wszyscy nominowani mają za zadanie zrobić sobie selfie właśnie z takim coca-colowym całusem i oczywiście butelką, którą otrzymali ode mnie. A później nominować kolejne osoby. A i najważniejsze oczywiście, czyli wy też możecie wziąć udział w tej całej naszej akcji. Co musicie zrobić? Wystarczy, że zrobicie fajne, kreatywne foto, takie właśnie z całusem, najlepiej z butelką coli, z puszką coli i wrzucicie na Instagram albo na Facebooka i oznaczycie, to jest ważne, hashtagami, czyli daj całusa, Coca-Cola Polska i niech będzie Martin, żebym ja mógł sobie też się tak troszeczkę połechtać i żebym wiedział, że to są moi ludzie, którzy tutaj właśnie dodają takie zdjęcia. Czyli te trzy bardzo ważne tagi, które są tutaj właśnie wymienione. Dlaczego to warto robić? Bo można zdobyć fajne nagrody. Na przykład iPody, czy inne ciekawe gadżety, Coca-Coli, jakieś case'y. Więc warto. No i całusem, no. O, już dobrze.
Z tymi.
Miał być śmieszny gag, jak robię dziurę w skarpecie, a to...
Martin tak powiedział.
Nie ma beki.
Jest beka. Tak, Ewa Jaworowicz, tu noga na nogę. Dzień dobry Państwu, witam sprawę dla reportera.
O!
Proszę Państwa, dzisiaj na wsi tutaj...
Ale ona się to tak, widzisz?
A ty jak usiadłaś?
Ja siedzę tak.
No, duża różnica.
Poszło. Poszło. Akcja.
Daj, zróbmy tak, że ta Ewa dochodzi troszeczkę później. Jakby my się witamy.
Tata? Cześć.
Proszę, proszę.
Nie, tak, no chyba nie. Czyli Ewa trochę później. Tak jest za tobą, ale za tym.
To powiem jej, chodź, chodź, poznaj.
Ewa dochodzi później. Dobra.
Tytuł pornosa. Ewa dochodzi później.
Brothers.
Fajna taka jasna cera, zgrabna, takie typowe kobiece kształty.
Zaraz jej pocisnę!
Zgrabna to moje kobiece kształty. Takie myślę, że spoko, jesteś gruba, ale jeszcze nie maksymalnie.
Czekaj, bo powiedz mi. Nie.